Hej, z tej strony Cookie. Część z Was z pewnością kojarzy mnie z mojego kanału na Twitchu, na którym spędzamy świetnie czas grając razem w Genshina, rozmawiając, śmiejąc się i odwalając głupie akcje. Natomiast część z Was z pewnością nie zna mnie, więc przedstawię się. Hejka, jestem Cookie, lubię grać w Genshina. Muszę przyznać, że nagrywanie tutaj, siedząc sam na sam z kamerą, jest dużo trudniejsze niż prowadzenie transmisji na żywo. Dlatego absolutnie szanuję każdego youtubera, któremu to wychodzi, bo na ten moment nie mam pojęcia, jak wy to robicie. Przechodząc do meritum, chciałabym Wam dzisiaj przedstawić postać Kazuhy i pokazać Wam, dlaczego warto wishować na jego banerze i zdobyć tą postać. Zacznijmy od krótkiej historii. Ten niepozorny młody chłopak, który przez wielu spotykany po raz pierwszy, postrzegany jest jako szeregowy marynarz we flocie Crux, który wolny czas spędza na recytowaniu poezji, a do innych zwraca się w podniosły sposób. Nikomu nie przyszło do głowy, że osoba o tak delikatnym usposobieniu może być poszukiwana w całej Inazumie. Nawet Beidou, o której mówią, że zna się na ludziach, nie miała pojęcia, jak dobrze potrafi władać mieczem. Flota Crux, podróżując po całym świecie, spotykała się z wieloma osobami różnych narodowości, dlatego dołączenie nowego przybysza wzbudziło w nich ciekawość, ale unikał on wszelkich odpowiedzi na zadawane mu pytania. Jednakże pewnego dnia jeden z marynarzy powiedział: Hej, chłopcze Inazuma, jak mają cię wołać chłopcy, skoro nawet nie znają twojego imienia? I wtedy odpowiedział: Nazywam się Kaehader Kazuha, wędrujący samuraj. Jestem twoim dłużnikiem za przyjęcie mnie, więc mów mi Kazuha. Po opuszczeniu miasta Inazuma, Kazuha wędrował tu i tam, a jego domem stała się natura, dźwięki wiatru i wody uspokajały go, a wszystko, co widział, napełniało go ciekawością. Zdobył wielu przyjaciół podczas swoich podróży, jednakże jeden z nich stał się dla niego szczególnie bliski. Łączyła go z nim wyjątkowo silna więź. Przez jakiś czas podróżowali razem, ale każda przygoda ma swój koniec i stało się to, co zburzyło spokój Kazuhy. Wszechmogąca Shogun ogłosiła dekret o polowaniu na wizję i poprzysięgła zdobycie ich wszystkich. Każda osoba posiadająca wizję była na celowniku i nie mogła wieść swojego życia w dotychczasowy sposób. Była zmuszona do ukrywania się. Jednakże ktoś ośmielił się sprzeciwić ów dekretowi i wyzwał Shogun na pojedynek. Tą osobą był nie kto inny jak bliski przyjaciel Kazuhy, który wystąpił naprzeciw niesprawiedliwości i pokazał tym samym niesamowitą odwagę, wzbudzając nadzieję w sercach tych, którzy żyli w strachu. Niestety przegrał on pojedynek i został ukarany najsurowszą karą. Kazuha, mimo iż dowiedziawszy się o pojedynku ruszył na pomoc, przybył za późno. Miecz jego przyjaciela leżał roztrzaskany na kawałki, a jego wizja była teraz pustą skorupą.
Od tego momentu życie pogrążonego w smutku i żalu Kazuhy stało się nieustanną walką, która wpędzała go w jeszcze większe zagubienie i dezorientację. Nie mógł znieść, że ten niekończący się konflikt jest jedynym sposobem na potwierdzenie ideałów. Po tych wydarzeniach flota Crux stała się dla Kazuhy nowym domem. Jak sam mówi, Beidou zawdzięcza życie. Jednakże pewne myśli nie opuszczały go i doszedł do wniosku, że jego miecz nie jest przeznaczony do zabijania, ale do ratowania. Ostrzegam, że będę teraz wspominać o wydarzeniach, które miały miejsce w fabule, więc polecam przeskipować osobom, które nie chcą sobie zaspoilerować i chcą same przeżyć emocje związane z historią Kazuhy. Traveler, chcąc dostać się do Inazumy, poprosił Beidou o pomoc i to właśnie wtedy poznał Kazuhę. Ponadto dowiedział się, że nieopodal organizowany jest konkurs, w którym do wygrania jest wizja. Beidou postawiła warunek, że gdy Traveler wygra ów wizję, zabierze go do Inazumy. W trakcie konkursu dowiedział się, że wygrana wizja należała niegdyś do przyjaciela Kazuhy, jednakże nie jest sprawna. Kazuha pragnął ją ożywić i szukał odpowiedniej osoby, która mu pomoże. Nigdy nie wyobrażał sobie, że to on może sprawić, żeby znowu ożyła. Podczas starcia Kazuhy z Raiden Shogun zabłyśnięcie wizji wyglądało tak, jakby jego zmarły przyjaciel chciał mu pomóc. Po tym krótkim wstępie fabularnym myślę, że możemy przejść do gameplayu Kazuhy. Kazuha jest postacią o żywiole Anemo i używa jednoręcznego miecza. Jeżeli chodzi o talenty Kazuhy, jego Elemental Skill wytwarza wokół niego mini wir, grupując przy tym przeciwników i zadaje im obrażenia Anemo. Natomiast jeżeli Kazuha będzie w stanie wejść w kontakt z jakimś innym żywiołem, jego Plunge Attack będzie w stanie zadawać Hydro, Pyro czy Cryo Damage. Co istotne w kwestii eksploracji, jego Elemental Skill pozwala na zbieranie przedmiotów w pobliżu w jedno miejsce, co pozwala uniknąć biegania z kąta w kąt po nie. Warto dodać, że skill Kazuhy ma dwa tryby, w postaci krótkiego wciśnięcia klawisza E oraz dłuższego przytrzymania klawisza E. Ten drugi pozwala na zgromadzenie mobków czy też przedmiotów w większym obszarze.
Jeżeli chodzi o ulta Kazuhy, robi on niesamowite wrażenie i wydaje mi się, że jest on jednym z moich ulubionych. Wytwarza on wokół siebie duży wir i analogicznie do jego Elemental Skilla, również po kontakcie z innym żywiołem, pobiera go i zadaje odpowiedni damage. Warto też zwrócić uwagę na pasywkę Kazuhy, zgodnie z którą po użyciu Swirla każdy punkt Elemental Mastery zwiększa u towarzyszy Elemental Damage bonus o 0,04% na 8 sekund, dlatego warto dać Kazikowi jak najwięcej Elemental Mastery. Przechodząc do builda Kazuhy, uważam, że najlepszą bronią, jaką może otrzymać, jest Iron Sting, którą możemy wytworzyć u Kowala. Daje ona mu 165 dodatkowego Elemental Mastery, a w obliczu pasywki, o której wcześniej mówiłam, jest to niezwykle cenne. Jeżeli chodzi o jego artefakty, to buduje się go pod Anemo Set, który zwiększa jego Anemo Damage bonus oraz zmniejsza odporność przeciwników na żywioły po użyciu Swirla. Oczywiście najważniejszą statystyką, na jakiej powinniśmy się skupić, jest jego Elemental Mastery. W następnej kolejności natomiast Energy Recharge oraz atak procentowy. Pomyślicie sobie, kurczę, taki prosty jest Kazuha do budowania, wystarczy pofarmić trochę czasu jedną domenę, skupić się na Elemental Mastery i mieć idealnego supporta. Otóż nic bardziej mylnego. Spędziłam masę czasu na farmieniu artów do Kazuhy, a i tak nie jest idealny. Ale zaufajcie mi, warto się pomęczyć. Podsumowując, Kazuha jest doskonałym supportem. Zarówno jego Elemental Skill, jak i ult stanowią niezwykle cenną pomoc w walce, czy to przez gromadzenie mobków w jednym miejscu, czy też zwiększając Elemental Damage bonus u współtowarzyszy. Szczerze, nie wyobrażam sobie robienia Abyssa bez Kazika, wydaje mi się, że bez niego nie dotarłabym do 12 poziomu. Ponadto cudownie eksploruje się nim teren, ponieważ pozwala gromadzić przedmioty w jednym miejscu i doskakiwać w niektóre wysoko położone miejsca, co przy eksploracjach górzystych terenów dosłownie ratuje życie. Natomiast wisienką na torcie myślę, że jest jego cała historia, dzięki której poznajemy jego charakter i to, co wpłynęło na jego ukształtowanie. Mam nadzieję, że ten film przekona niepewnych do wishowania po Kazuhę, natomiast tych zdecydowanych utrzyma w pewności, że jest to dobra decyzja. W tym miejscu również chciałabym zaprosić na mojego Twitcha, na którym w środę między godziną 18 a 19 będziemy wishować po Kazuhę bądź Klee wspólnie na streamie. Natomiast jeżeli ktoś miałby ochotę pogadać w miłym towarzystwie o Genshinie bądź innych rzeczach, to zapraszam na naszego Discorda. Wszelkie linki znajdują się w opisie filmu. A ja dziękuję za obejrzenie do końca i mam nadzieję, że mój pierwszy film tutaj choć komuś przypadnie do gustu. Życzę powodzenia w wishowaniu, niech Kazik wypadnie na niskim pity przy wygranej 50 na 50. Bye!